Siemano, siemano, słuchajcie, e, mam tu kilka ogłoszeń takich parafialnych dla uczestników Pucharu Kaszub, który odbywa się niedługo na jeziorze Jasień. Chciałbym, żebyście wiedzieli już przed imprezą, jak trafić, gdzie parkować, gdzie wodować. No i wszystkie niezbędne informacje. Macie pytania odnośnie zawodów, piszcie w komentarzu. A osoby, które nie startują, a kibicują, dajcie łapeczkę w górę i napiszcie, jak wam się podoba taka impreza. No to co? Dojeżdżamy do miejscowości Łupawsko. Słuchajcie, początkowo impreza miała się odbyć tu, w ośrodku wypoczynkowym Wrzos. On jest przed samą miejscowością Łupawsko, ale no niestety musieliśmy zmienić lokalizację imprezy. Dlatego prosimy Was, e, na Wrzosie już nie ma imprezy. Impreza będzie na terenie firmy E-Kajaki. I zobaczcie. Tu jest miejscowość Łupawsko. Przejeżdżamy tablicę informującą nas o rozpoczęciu się miejscowości. Mamy tutaj tablicę o terenie zabudowanym. Czyli jest to jakieś tam sto pięćdziesiąt metrów, może dwieście za e, ośrodkiem Wrzos. I tu jest tablica E-Kajaki, Jezioro Jasień, dwieście metrów. Spójrzcie, widzicie to? Tu mamy strzałeczkę w prawo i tu wjeżdżamy. Tu przez tą bramę wjeżdżamy na zawody. Ten cały plac jest udostępniony przez właściciela dla nas na czas zawodów, a tam dalej, dojeżdżając drogą, będziemy wodować łodzie. Za chwilę zabiorę Was, słuchajcie, małą przechadzkę po terenie i zobaczycie, jak to wygląda. Także co, oglądajcie. Słuchajcie, tu jesteśmy na terenie firmy Kajaki. Tu mamy taki lasek i tu jest droga dojazdowa do slipów. Nie jeździmy, broń Boże, po lasku, tylko jeździmy drogą. Auta będą mogły sobie wjechać. Tam jest dosyć miejsca, żeby zawrócić, cofnąć, a parking będzie z tyłu, który za chwilę pokażę. No i co? Mamy tutaj no kawałek. Nie jest jakoś daleko. Idziemy, chodźcie ze mną. W tle widzimy jeziorko Jasień. Tu jeszcze trwa jakby budowa, a za dwa tygodnie ona będzie już na dalszym etapie realizacji na pewno. Będzie tutaj też troszkę ogarnięte. I zobaczcie, tam to jest taki główny slip. Chciałbym, żeby na tym slipie wodowały się wszystkie duże jednostki, jakieś alumakrafty, lundy i, i tego typu tematy, bo wiem, że Że i takie łódki też będą. Zobaczcie, slip jest przygotowany. Mamy tutaj płyty, ażury i tutaj będzie jeszcze na dniach kratownica. I zobaczcie, tu jest w środku w jeziorze betonowe płyty duże położone. Oznaczone są bojki. Samochodem możemy cofać do tamtej bojki kołem, dalej już nie cofajmy. I wtedy sobie wodujemy łódkę z tyłu, tak? Także tu mamy bardzo duży, słuchajcie, duży slip pod duże łódki, wszystkie aluminiowe duże krypy, czy też River Foxy pięćsetki, bo wiem, że będą takie łódki. No i inne wszystkie duże, ciężkie łodzie. Zapraszamy tutaj. Plus drugi slip, który wam pokażę za chwilę, jest tam, e, koło rybaczówki. No. Tutaj duże łodzie, a wszystkie mniejsze łódeczki. No nie tylko mniejsze, no słuchajcie, jeżeli ktoś ma łódkę z laminatu normalną, która nie waży tam kurde pięćset czy tysiąc kilogramów, no to też może tu wodować. W dniu imprezy tych kajaków już nie będzie, a tu będzie pomost. Bardzo długi pomost, który powinien już mniej więcej stać, jego zarys. Słuchajcie, tu jest twarde dno, tu bez problemu będzie można cofnąć, tych kajaków nie będzie, tak? I tutaj mamy, zobaczcie, jaki mamy placyk. Bez problemu tu wodują się dwie łódki naraz. Tak? Czyli mamy, słuchajcie, tu mamy dwie łódki naraz, się wodują. Tu może się wodować trzecia łódka. Tam mamy czwarty betonowy slip. I jeszcze zaprowadzę was na jeden. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest taki ukryty. Bez problemu możemy tu wodować. Zobaczcie, wszędzie tutaj jest twardo. Tu jest twardo. I jest twardy brzeg. W jeziorze Jasień wszędzie jest twarde żwirowe dno. I tutaj bez problemu woduje się łódka. Także mamy piąte miejsce na wodowanie. Za mną jest twardy brzeg. Bez problemu łódka wchodzi. I kolejne miejsce do wodowania. Tak jak mówiłem, tu będzie jeszcze kratownica i będzie bezpośredni zjazd tam.
I tu mamy plac, tylko tak jak mówiłem, słuchajcie, to jest moja prośba jako organizatora do was. Tu nie stawiamy samochodów. Tu nie stawiamy, w lasku nie stawiamy. Uszanujmy tutaj wolę, e, wolę właściciela, żebyśmy mu nie rozjeździli lasku. I musimy wyjeżdżać główną drogą i tam za moimi plecami będzie parking. No, pokażę wam jeszcze jeden slip, który będzie koło rybaczówki. Tam bez problemu może wodować się każda łódka, tylko że wtedy musi przypłynąć tu na to miejsce. No. Słuchajcie, jeżeli będziecie uważali, że jest ciasno, żeby zrobić to szybciej, możecie sobie z tamtej drogi dojechać tutaj. Zobaczymy tutaj. Dojeżdżacie tu. Też wszędzie jest twardo. Wszędzie jest twardo. Tu jest nowy pomost. I tu bez problemu woduje się kolejna łódka. Czyli co? Mamy tutaj tylko na tym terenie możliwość wodowania jednocześnie sześciu łódek, tak? Także mam nadzieję, że pójdzie to bardzo sprawnie. Slipowanie wiadomo, że przy takiej ilości mamy dziewięćdziesiąt pięć par. No to trochę czasu to zejdzie, ale mówię, tu mamy sześć miejsc, plus tam mamy siódme miejsce do wodowania łodzi. I jeszcze jedno pokażę wam taki dziki slip. Jeżeli ktoś by chciał, miał terenówkę, to bez problemu. No i teraz po zwodowaniu łodzi udajemy się tam i tam cały plac firmy, plus jeszcze parking na lokalnej grupie rybackiej. Tu dzięki uprzejmości panu, pana Romana Ramiona mamy też do dyspozycji i możemy tam parkować samochody. To co? Za chwilę pokażemy wam parking. W tym miejscu, słuchajcie, będą stały duże namioty z ławkami, stołami i jakby cały catering, wyżywienie, wszystko odbędzie się tutaj za moimi plecami. No i tu mamy od razu jezioro, a tam się slipujecie. Tam jest brama wjazdowa i tutaj ten cały plac na czas zawodów będzie jakby pusty i udostępniony dla nas do parkingu.
Te rzeczy będą tam schowane i tu możemy się parkować. Plus tutaj za tymi panelami jest teren L G R Bytów i tam mamy też udostępnione parkingi na czas zawodów. Także co? Przyjeżdżacie tu, wodujecie się tam i wracamy tutaj na parking, zostawiamy samochody. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy poinformować. Słuchajcie, wszystkie osoby, które przyjeżdżają w sobotę na zawody, mogą śmiało wodować łódki. Do osiemnastej spokojnie będzie brama otwarta, będzie można zwodować. Jeżeli ktoś przyjeżdża później, to nie wiem, albo telefon, albo wodujemy się na slipie obok w Łupawsku lub też tam u właściciela wody i sobie przepływamy. Wyjść można bez problemu, bo jest tam ścieżka gminna, także żaden problem. A przez noc dla Was specjalnie, żeby Wasze łodzie i sprzęt był bezpieczny, załatwiliśmy ochroniarza, który będzie doglądał łódki do samego rozpoczęcia zawodów. Łódki zostawiacie na firmie e-kajaki, tam przy pomoście, gdzie są slipy i gdzie rozpoczynają się zawody. Tam w tym miejscu łodzie będą jakby pod nadzorem. Słuchajcie, przejeżdżając jeszcze dwieście metrów niżej, tu mamy kolejny dojazd do jeziora i mm, tutaj będą na pewno wszyscy miejscowi i lokalesi. Ale jeżeli ktoś by miał taką potrzebę, proszę, już łódeczki tutaj na pewno dzisiaj jakieś są na treningach. Tu jest dosyć ciasno, czyli jakąś ogromnym zestawem nie możemy wodować, ale tutaj bez problemu. Ja tutaj woduję Romanę czterysta dwadzieścia bez żadnego problemu. Tu sobie wjeżdżam, cofam, woduję łódeczkę, auto zostawiam. Tutaj dojeżdżamy na końcu jeziora. Po prawej stronie jest właściciel mieszka, jest smażalnia ryb. I tutaj mamy takie dwa czerwone słupki, biało-czerwone, widzicie? I tu sobie wjeżdżamy. Tu jest droga normalnie publiczna, udostępniona do ruchu kołowego. Wjeżdżamy sobie w dół i tu jest świetny slip dla osób, które mają duże łodzie, typu jakiś Alumacraft czy też Lund. Jest głęboki slip, można się zwodować, bez problemu zostawić auto. Zobaczcie, tutaj na pewno się zwodują. Zobaczcie, tu nie jest betonowy slip, ale jest bardzo twardy brzeg. Zaraz wam to pokażę może. Wejdę sobie na łódkę.
Jest twardy brzeg. I tu zaczyna się zaraz głębiej, także każda aluma, lund czy coś tam się na pewno zwoduje. Tu jest od razu spadek ostry. Także myślę, że nie będzie problemu. Wędkujemy na tej części. Jest to część południowa, która ma pięć wysp, trzy podwodne góry, przynajmniej ja wiem o trzech. Może wy wiecie o jeszcze jakiejś. No, ale zobaczcie, tu widzimy, to tylko fragment. To jest wyspa, to jest wyspa, to jest wyspa, za nią jest następna. E, za tą dużą jest jeszcze jedna. Także jest nieźle. Areał wody jest, jest ta część ma trzysta sześćdziesiąt dwa hektary wody. Możecie się zwodować też tutaj. Tu mówię raczej z napędem na cztery, ponieważ jest troszkę stromo i jest trawa. E, także to są dwa slipy, jeden tu, jeden koło smażalni. Kolejny jest e, w Łupawsku. Jest to taki pojedynczy slip, którego korzystają lokalni wędkarze, ale też dzisiaj na przykład spotkałem wędkarzy e, z Gniezna, pozdrawiam jak oglądacie, którzy się tam wodowali. Także co, teraz patrzcie zbliżenia na slipy, ujęcia z jakiejś z drona na slipy. Pineski do każdego ze slipów macie oczywiście w opisie filmu, także myślę, że nikt nie zabłądzi. Dodatkowo będą też tabliczki ze strzałkami, gdzie możemy się wodować. Do zobaczenia na Pucharze Kaszub. Słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytanie, nie zapomnijcie napisać ich w komentarzu. Do zobaczenia i połamania kija wszystkim.